Tak na szybko chcę Wam pokazać, co jestem ubrana. Okulary mam z jakiegoś sklepu takiego typu Claris. Naszyjnik mam z Hebe. Do tego bluzka jest od Emilki z Ameryki, ona przysłała mi po prostu w paczce. To jest bluzeczka. Pod spodem mam jakąś bluzkę chyba z Intimissimi, taką na ramionczka. W bardzo podobnym kolorze właśnie do tej. Ona jest takiego pudrowego różu, mam nadzieję, że widzicie w ogóle. Dalej mam spodenki. To są spodenki, one były jakieś takie długie. Znaczy nie, one były chyba do takie trzy czwarte. Ja je po prostu ścięłam, troszeczkę postrzępiłam i zrobiłam z nich krótkie spodenki. Są bardzo fajne, wygodne teraz. Wcześniej mi jakoś tak nie bardzo się układały. Także jeszcze wam pokażę buty. To są te moje ulubione meliski z Mohito. I to wszystko. Jeżeli chodzi o paznokcie, to mam niebieski lakier z Golden Rose piaskowy. I całość się prezentuje tak. Mam nadzieję, że widzicie. To jest taki szybki outfit właśnie na wyjazd. Jesteśmy właśnie nad morzem, w Ustce dokładnie. Pokażę Wam, co się ubrałam. Tak na szybciutko, bo mąż właśnie kameruje. Mam na sobie torebkę z Mohito, którą dobrze znacie, bo wiecznie ją noszę. Mam na sobie też sukienkę. Sukienka jest z Zary. Widać?
No teraz całą siebie.
Takie pseudo-meliski z Mohito. Pan idzie właśnie, poczekajmy. Dobra. E, więc tak, tak jak mówiłam, pseudomeliski z Mohito, sukienka z Zary, torebka z Mohito również, okulary z Bijou Brigitte bodajże. E, I bransoletka z Apartu. No.
No możesz mnie teraz ocenić, jakie mam na sobie ciuchy i buty.
A, no właśnie, miałam jeszcze... Dobra, to jeszcze outfit mojego faceta. <laughs> Dawaj. Ale to musisz mówić.
Nie, no to jest, ja nic nie będę mówił. No.
Dobra, więc tak. Może ja będę robiła przybliżenia i mówiła. Czemu on nie chce fokusować?
Nie wiem.
Więc tak. To są Adidasy z firmy Adidas. <laughs> Tak, buty Adidasy. Skarpetki Nike, tak jak widać. I reszta też Nike. Spodenki z Nike, koszulka Nike, okulary Cezary. <laughs> A zegarek jest z, z Apartu.
Naprawdę.
Co to jest za firma?
Ojej, nie, McLaren, nie wiem.
McLaren jakiś, nie, nie wiem, co to jest za firma ogólnie.
Co?
Drogi, tak. Więc całość wygląda tak.
Pofarciło ci.
No, pofarciło mi się jak cholera.
Ciacho ci się trafiło.
No. Dobra. Więc... Widać cię coś?
No.
No, jeszcze ktoś tam idzie.
Dobra, nie przejmuj się nikim, no. Ważne, że ty jesteś tutaj.
Dobra, witajcie w drugim dniu. Dzisiaj jest sobota, właśnie idziemy na plażę e, i powiem wam, co się dzisiaj ubrałam. Więc tak, na dole oczywiście mam e, melisę, te co wczoraj. Znaczy to nie są melisy, to są pseudo-melisy z Mohito, ale bardzo wygodne, fajne. E, tu mam na górze spodenki. Spodenki są z H and M. One są fajne, bo one tak wyglądają jak spódniczka w ogóle, nie? E, I mają kieszonki. Ładnie, fajnie leżą, moim zdaniem. E, dalej mam bluzkę i ta bluzka jest z albo House'a, albo z Cropa. E, z pieskiem, z piesodylem. No, piesodyl. Znaczy to jest taki wilk, nie? Ale no piesek. E, dalej jest torebka. Torebka jest z C C C. Mój ulubiony sklep z butami i z torebkami. Wszyscy się zawsze śmieją za mnie, że w C C C kupuję. Ale to jest naprawdę fajny sklep. Więc ona wygląda tak i to jest taka plażowa i mam tu pełną po prostu torebkę napchaną różnymi rzeczami. Okulary te co wczoraj e, są z... O, widzisz okulary? Okulary na pieska, na piesodyla.
Zapatrzyłem się na torebkę. Tak.
E, tak, okulary są z Bijou Brigitte bodajże. No. Chłopak tam wyglądał przed chwileczką.
No i co z tego?
E, pierścionek jest z... też Bijou Brigitte chyba.
I
Bransoletka. No nie widać, tak to nie przybliżę, bo nie widać.
nie złapię ostrości?
Tak to nie, za blisko. Bransoletka jest z Red Rubin. Wczoraj powiedziałam, że z Apartu, ale Red Rubin jest. No i to wszystko.
Prezent urodzinowy chyba to był, co?
Tak, chyba. Więc wszystko wygląda tak.
No.
Okay. A ty chcesz nakręcać?
Nie, no po co?
Dzisiaj nie. To tak tylko przelecę, może jak wyglądam, co?
No to.
Tak na szybciutko. No, więc Adidasy z marki Adidas te co wczoraj. Skarpetki już inne też Adidasy. Eee, spodnie są Nike czy co?
Tak.
Nike. Bluzeczka też Nike.
Koszulka też.
To jest ulubiona firma Marcina, Nike ogólnie. Bardzo fajne ciuchy tam są. Moim zdaniem lepsze niż w Adidasie, nie?
Wygodne i przewiewne.
Takie bardziej fajne, no.
Przewiewne.
Ładniejsze. Więc tak wygląda.
No i buty są fajne, są te, jak on się nazywa? Climacool, tak? Są przewiewne.
Klima cool. A, i są takie leciuteńkie. Jeżeli jakiś chłopak ogląda, to naprawdę polecamy te buty, bo są super.
Są z siateczki. Jak wieje wiatr, to tak jakbym na boso był.
Ja w nich nie chodziłam, nie? Ale no.
Normalnie przewiewa stopę. Nie pocą się w ogóle.
No. A tatuaż, jeżeli chodzi o ten tatuaż, to Marcin robił sobie sam. Spój, pokaż.
Oj.
To jest smok.
Widać.
I dlatego na niego mówię smoczek.
Ale to kiedyś w wojsku.
No, w wojsku, taka głupotka, nie?
Dobra.
Dobra, więc tak. Idziemy dalej.
No. Już nagrywa?
Cześć kochani, dzisiaj mamy niedzielę wieczór i chcę Wam pokazać, w co jestem ubrana. Jutro wyjeżdżamy, także to jest praktycznie mój przedostatni outfit. Na sobie mam tak, na dole, zacznijmy od dołu, mam trampki z H and M albo z Deichmanna. Kupiłam je w zeszłym roku, już dokładnie nie pamiętam gdzie, w kolorze miętowym. Spódniczka, to jest w ogóle, to jest sukienka, tylko że ja ją obcięłam, bo zrobiłam z niej spódniczkę i ona była ze Stradivariusa. Dalej mam bluzkę z Promodu. Idzie ktoś?
Mhm.
Okej. <laughs> Dobra. No, bluzkę mam z Promodu. Tak, bluzkę mam z Promodu, torebkę z C C C, okulary te co zawsze z Brigitte Bardot? Nie. Bijou Brigitte. I wszystko.
Dwadzieścia pierwsza, to może.
Ale to możesz nagrywać.
No, nagrywa.
Ale się patrzyła na mnie dziewucha, co?
Dlaczego?
Rany.
Dlaczego tak myślisz?
Nie wiem dlaczego, no bo gadam do kamery, tak?
No to, to do czego masz gadać? Do wody? No.
Mam nadzieję, że Wam się podobał i zapraszam Was jeszcze na jutrzejszy outfit.
Ryby tu się rzucają co chwilę, widziałaś?
No, ryby się rzucają.
No.
A wiem, to widziałam wcześniej.
Okej.
Cześć moi kochani, witajcie w kolejnym stroju dnia, już ostatnim. Dzisiaj jest poniedziałek, za trzy godziny dokładnie wyjeżdżamy i ostatni raz idziemy na plażę, więc pokażę Wam, w co jestem dzisiaj ubrana. Mam kapelusik. Kapelusz jest słomiany i kupiony dosłownie przed chwileczką. W ostatni dzień, mogłam go kupić wcześniej, ale jakoś tak nie pomyślałam. No. I kosztował dwadzieścia złotych dokładnie, więc nie jakoś strasznie dużo. Dalej mam koszulkę. Koszulka jest z H and M bodajże. Dokładnie pamiętam, ale chyba w H i M kupiłam. Spodenki są z Cameleon, to się chyba tak wymawia. I one były normalnie trzy czwarte, ale ja je skróciłam. Zrobiłam z nich po prostu krótkie spodenki, troszeczkę je to postrzępiłam i tak to wygląda. No są bardzo wygodne na pewno. Yy, trochę krótkie, no ale wiecie, no, na, na plażę to można tak się ubrać. Yy, dalej są buty te same co zawsze, no są bardzo wygodne, dlatego je noszę praktycznie codziennie. Yy, są z Mohito. Nie?
Mhm.
I torebka, ta co zawsze na plażę, yy, czyli C C C. Z biżuterii mam tylko pierścionek, znaczy tylko aż pierścionek z Bijou Brigitte, tą bransoletkę co zawsze i kolczyki tym razem chyba też z Bijou Brigitte. Wszystko razem wygląda tak.
Tak tylko w kawałku.
Teraz nagrywam Marcina. Może też z drugiej strony, czy tam? Jeżeli chodzi o strój Marcina, to firmy te co zawsze, czyli Nike, buty Adidasa, tylko po prostu kolory się zmieniają. E, tak jak mówiłam, Adidas buty, skarpetki również Adidasy, znaczy z firmy Adidas, e, spodenki Nike, koszulka Nike i czapeczka Nike. Zegarek ten co zawsze. No, więc na luzie. Dobra. I mamy tu termosik. <laughs> Takie opakowanie, które ym, zabezpiecza przed przegrzaniem picia.
No. Nosiliśmy z kostkami lodu.
No, nosiliśmy tutaj kostki lodu, jeszcze wsadzaliśmy.
No. Więc wyjeżdżamy już, tak?
Tak, zrób zdjęcie.